Hej, witam Was serdecznie. Po dłuższej przerwie. Już się tłumaczę, dlaczego taka przerwa i, i co się wydarzyło. E, prawda? Taki tutaj obrazek jest, który trochę odrobinę, odrobinę to e, obmaluje sytuację całą, która, która nastąpiła. I nie chodzi o papierosa, ale chodzi o tą postać, która tutaj jest. No więc y, ta postać przyszła do mojego komputera i powiedziała dość. A zdarzyło się to przez moją własną głupotę i przez moje, no, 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 że tak powiem, bezmyślność. No, no tak się zdarza. Sytuacja ma się tak. Postanowiłem y, nauczyć się języka y, i zacząłem szukać w internecie różnych rzeczy do nauki języka. Jest ogromna ilość y, stron internetowych, jest y, ogromna ilość y, różnego rodzaju takich interaktywnych y, pomocy, które no, rzeczywiście dopomagają. I są też programy, które z internetu można sobie ściągnąć. Jedne są płatne, inne są darmowe i ponieważ postanowiłem nauczyć się języka nie płacąc za to żadnych pieniędzy, za darmo, więc zacząłem szukać tych programów darmowych. Trafiłem na jeden z nich, ściągnąłem sobie na swój własny dysk w swoim własnym komputerze, kliknąłem sobie uruchom, w sensie zainstaluj program i nagle bu, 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 łupciach, menu się zrobiło chińskie, to, to, to menu wyboru. Windows przestał reagować na klawiaturę, zaczęło, yy, zaczął się taki, taki pasek postępu z, inte, i z instalacją programu. Yy, zanim się zorientowałem, o co chodzi, to, to pasek postępu zniknął i było już po wszystko. Wszystko trwało, nie wiem, kilkanaście sekund. Nie zdążyłem nawet wyłączyć komputera, bo, bo bym go wyłączył z sieci, ale, ale no, nie udało mi się go wyłączyć. No i, no i komputer się zrobił po chińsku. I wcale nie żartuję. Ponieważ nie ma obsługi znaków tych, tych chińskich i tych, tych, tych języków wschodnich jakichś tam. Więc zamiast liter pojawiły się takie kreski, kropki, wykrzykniki i inne rzeczy. To, gdzie litery były graficzne, to zrobiło się w ten sposób, że że, że, że te znaki chińskie były, natomiast wszystko inne przestało działać. E, programy, które się odpalały, no odpalały się po, po angielsku, no te, które były po angielsku, te, które po polsku, to tak na pół, połowa programów przestała działać zupełnie, między innymi programy do tworzenia filmów, do renderowania też przestały działać zupełnie. Co jeszcze się wydarzyło ciekawego? Przeglądarka internetowa przestała działać. Wszystkie programy antywirusowe, które próbowałem wgrać w komputer, kończyły nagłą i tragiczną śmiercią. <clears throat> Efekt jest taki, że trzeba było przeinstalować system. Nawet takie programy jak Kaspersky czy Norton Antywirus czy coś nie, nie, nie potrafiły sobie z tym poradzić. Z całym szacunkiem dla programów antywirusowych, ale jeśli już jest wirus, moi drodzy, to, to nawet, że jeżeli piszą w, w opisie tych programów antywirusowych, że one usuwają wirusy, to chyba nie do końca tak jest. Nie potrafią sobie te programy poradzić ze zmianami, nie potrafią sobie poradzić z, z tym, co wirus w komputerze zrobił. A czy miałem program antywirusowy? Oczywiście był Windows Defender. Tak, byłem przekonany, że, że to jest całkiem niezła ochrona antywirusowa, bo przecież ja sobie tak myślałem, skoro to jest program antywirusowy, podobno program antywirusowy Microsoftu, to Microsoft nie będzie taki głupi, żeby, żeby ten program był kiepski, no bo przecież jeżeli to ma być ich zabezpieczenie, ich systemu i tak dalej, to te, to, to zabezpieczenie powinno być w miarę, w miarę dobre. Okazuje się, że Microsoft jest taki głupi, że ten program jest do dupy, za przeproszeniem. Zupełnie nie zabezpieczył komputera, ani nawet nie pokazał żadnego zagrożenia. Nawet jak ściągałem plik, to, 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 to no nie, nie, nie pokazał nic absolutnie. I potem, kiedy, kiedy się odpalił Windows Defender, to już było po wszystkim. To już można było, to już można było komputer wywalić. Problem w takiej sytuacji, którą przeżyłem, to nie jest to, że, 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 że muszę zmienić system. Bo zmiana systemu tak naprawdę w komputerze, tam przeinstalowanie Windowsa to nie jest problem. Wiecie, problem się zaczyna wtedy, kiedy chcę zainstalować choćby program do obróbki e, wideo. Ja mam go kupiony, on jest, on jest legalny w stu procentach, on jest kupiony. Tylko że no tak, gdzie jest kod do tego programu, gdzie są klucze do tego programu? Teraz trzeba go ściągnąć, bo przecież dzisiaj większość programów ściąga się z internetu. A jakie ja miałem hasło do tego programu? Gdzie ja, gdzie ja kupowałem? No i to tak jest. Bo normalnie to jak masz opakowanie, pudełko, to tam jest i klucz do programu, i płyta z programem i tak dalej. Jak kupujesz program przez internet, tak jak ja na przykład Corel Video Studio kupowałem przez internet, to płacę przelewem, dostaję kod do, do programu, ściągam go sobie na dysk, dostaję na maila kod aktywacyjny program i, i poszło. Ale teraz wziąć to wszystko, odszukać po, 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 po iluś tam latach, czy miesiącach, czy latach, no to zaczyna być, zaczyna być problem. I mój problem się zrobił właśnie w ten sposób, że oprogramować komputer oprogramowaniem, które miałem, to zabiera sporo czasu. Odnalezienie tych wszystkich kodów, o, po, po, pościąganie programów. Okazuje się, że niektóre programy, które miałem, już nie są dostępne w tej wersji, a nowa wersja to trzeba upgrade'ować, a za upgrade trzeba płacić. Słuchajcie, to też jest bardzo ciekawe, bo, bo, bo na przykład tak jak było z programem do, do, do czytania, do, do Iwona. Ja sobie ściągnąłem Iwonę, kupiłem sobie Iwonę, ściągnąłem ją, tam jakieś głosy, Marek, jakiś tam, nie wiem, Jacek i tak dalej. I okazuje się, że ja kiedyś to kupiłem, kiedyś to miałem, teraz próbuję, nie ma już Iwony. Nie ma już. Już sobie nie mogę tego programu normalnie ściągnąć, tak jak ściągałem wtedy. I nie wiem, co zrobię, bo będę musiał chyba pisać maila do, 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 do tego, który tworzył ten program. Czy oni przypadkiem nie mają jakiejś starej kopii i, i, i nie będzie można ściągnąć, a może już nie będę. Czyli co, zapłaciłem za program, który mógłbym mieć dożywotnio, a teraz okazuje się, że po takiej awarii, jak ja miałem, to nie mam programu dożywotnio, bo, bo, bo firma zmieniła sposób dystrybuowania czy, czy sposób działania programu. No i takie rzeczy się zdarzają, tak? I to są właśnie niedogodności związane z przeinstalowaniem systemu, z, ze zmianą środowiska, czy, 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 czy ze złapaniem zwykłego wirusa. Jestem zły na siebie bardzo, bo, bo przecież wszystkim udzielam dobrych rad, tak? Róbcie kopie zapasowe. Zbierajcie, zapisujcie sobie hasła, zróbcie sobie segregator z tymi hasłami, trzymajcie je w bezpiecznym miejscu, niedostępnym dla innych, ale niech one gdzieś będą napisane, bo łatwo hasło zapomnieć. Nie róbcie tych samych haseł do różnych rzeczy, do każdej miejcie inne hasło.
Tak, jasne. Ważne rzeczy trzymajcie na dysku zewnętrznym. Miejcie program antywirusowy, oczywiście. To są dobre rady, których sam nie stosowałem, no i niestety teraz jest jak jest. Przez parę tygodni borykałem się z, ze swoim komputerem, już w miarę działa, już jest, już jest postawiony system od nowa, już, już niektóre programy mam zainstalowane, ale czuję, że niektóre straciłem na zawsze. No i niestety nie da się tutaj nic w tej dziedzinie zmienić. Także no niestety, jeżeli chodzi o, o moje, moje bycie w sieci, to miałem dość dużą przerwę, bo, bo niestety musiałem od nowa robić cały, cały system, wszystkie programy i tak dalej. Także no, tym razem już chyba będę mógł być częściej, więc wracamy do regularności i zapraszam Was serdecznie. Zapraszam, proszę subskrybujcie, łapki w górę, oceniajcie, piszcie komentarze i nie śmiejcie się za bardzo, jeżeli chodzi o, o ten mój dzisiejszy yy, odcinek, to wystąpienie, bo, no bo wirus się każdemu może zdarzyć. Tak jak grypa niespodziewanie Cię położy do łóżka, tak niespodziewanie możesz dostać wirusa komputerowego. Pamiętaj o dobrym programie antywirusowym. Ja teraz próbuję y, poszukać jakiegoś programu antywirusowego, który będzie dobry, który będzie mógł naprawdę chronić mój komputer. Nie wiem, zapłacę ile trzeba, bo, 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 bo to, co straciłem w tej chwili, to koszty tego na pewno przewyższają wielokrotnie koszt programu antywirusowego. No i, i właśnie, tylko teraz znowu, jak wybrać dobry program antywirusowy? Pojęcia nie mam. Czytam i zależy, na jaką stronę wejdziesz, to każdy program jest inaczej. Najlepiej wyglądają te, te strony sponsorowane, kiedy jakiś program X X X X X X jest na pierwszym miejscu jako najlepszy program antywirusowy, bo w stu procentach wszystko zabezpiecza. Otwierasz inną stronę, jest na miejscu sześćdziesiątym ósmym. Nie wiem, jak wybrać dobry program antywirusowy. Będę szukał. Jak się dowiem, to Wam opowiem. Cześć, trzymajcie się i zapraszam ponownie. Hej!